Nie czuła się pewnie, lecz nie mogła zmienić jej decyzji. Asia zawsze stawiała na swoim. Tej lipcowej, dusznej nocy telefon uporczywie milczał. Zatroskana kobieta co chwilę spoglądała na wejściowe drzwi oraz zegar wiszący na ścianie. Kolejne godziny upływały w złowrogiej ciszy, a mrok witał się ze światłem poranka. Drogi kryminauto, zasubskrybuj nasz kanał. Dołącz do społeczności, by wspólnie z nami odkryć mroczny świat zbrodni. Kliknij również w ikonę dzwoneczka, który poinformuje Cię o nowym odcinku naszego podcastu. Jeśli chcesz wesprzeć naszą pracę, możesz postawić nam wirtualną kawę lub zostać naszym patronem, wchodząc w linki znajdujące się w przypiętym komentarzu. Dziękujemy. 17-letnia Joanna Wesołek była drobną dziewczyną o ciemnych, półdługich włosach, które okalały jej delikatną twarz i podkreślały wyrazisty kolor oczu oraz pełne usta, z których nie schodził uśmiech. Wychowała się i dorastała w mieście znanym z organizacji corocznych festiwali rockowych Jarocinie, położonym w województwie wielkopolskim w środkowo-zachodniej Polsce. Mieszkała z matką, panią Elżbietą Wesołek, w lokalu socjalnym przy ulicy Szubianki. Łączyła je serdeczna i głęboka więź. Kobieta rozwiodła się z mężem w obliczu narastających problemów. Relacja Joanny z ojcem była ograniczona i pełna napięć, gdyż Jerzy Wesołek był uzależniony od alkoholu. Jego niezdolność lub niechęć do podjęcia próby leczenia i rezygnacji z nałogu sprawiały, że Joanna unikała kontaktu z ojcem, by chronić swoje emocje, co jeszcze bardziej oddalało ich od siebie i utrudniało budowanie więzi opartej na zaufaniu i wzajemnym szacunku.
Nastolatka uczęszczała do drugiej klasy szkoły zawodowej, kształcąc się w zawodzie sprzedawcy. Odbywała praktyki w jednym z okolicznych sklepów spożywczych. Porzuciła jednak edukację, co spotkało się ze znacznym sprzeciwem ze strony Jerzego i pogorszyło ich wzajemne stosunki. Asia była osobą, którą otoczenie postrzegało jako niezwykle radosną i pełną pozytywnej energii. Miała jasno określone zdanie i nie obawiała się go bronić, nawet w sytuacjach wymagających od niej odwagi, stanowczości i asertywności. Nie kierowała się opiniami oraz radami innych, co czyniło ją osobą upartą i niezależną w działaniach. Była odważna, gotowa podejmować wyzwania i decyzje, kierując się wewnętrznym kompasem moralnym i życiowym. Pewnego słonecznego popołudnia szła wzdłuż jednej z centralnych ulic miasta. Pośród odgłosów miejskiego zgiełku stała się przypadkowym świadkiem dramatycznej sceny. Dwie starsze kobiety nieporadnie broniły się przed brutalną napaścią nieznajomego mężczyzny. Agresor zdołał uciec z miejsca zdarzenia, lecz siedemnastolatka zapamiętała jego twarz. Złożyła obszerne zeznanie na komisariacie policji i w niedługim czasie Tomasz P., odpowiedzialny za pobicie dwóch starszych pań, został schwytany i trafił do więzienia. Dziewczyna cieszyła się, że mogła pomóc organom ścigania i sprawiedliwości stało się zadość, lecz jej radość nie trwała długo, gdyż zaczęła otrzymywać listy z pogróżkami, które brzmiały następująco. Ty już nie żyjesz. Taka jak ty nie może istnieć na tym świecie. Na przestrzeni 2 tygodni otrzymała kilkanaście anonimowych wiadomości, które wzbudziły w niej ogromny niepokój. 30 lipca 2000 roku, koło godziny 15, do drzwi skromnego mieszkania przy ulicy Szubianki zapukało dwóch młodych mężczyzn, Marek i Przemek M. Joasia ich znała, byli braćmi. Próbowali ukoić skołatane nerwy nastolatki, prosząc, aby przekazała dokuczliwą korespondencję jednemu ze znajomych funkcjonariuszy. Wysłannicy poinformowali siedemnastolatkę, że mundurowy Marek Esz prosi, aby przybyła na pobliski posterunek policji o godzinie 22. Dziewczyna podziękowała za ich wsparcie oraz troskę, wyrażając chęć zgłoszenia sprawy.
Późnym wieczorem założyła niebieskie dżinsy, biały t-shirt z owalnym dekoltem oraz granatową jedwabną bluzkę w jasne wzory. Miała nadzieję, że funkcjonariusz zdoła odnaleźć prześladującego ją człowieka i listy z pogróżkami będą tylko przykrym wspomnieniem. Pani Elżbieta nie podzielała entuzjazmu córki, wręcz przeciwnie, miała spore obawy. Kiedy siedemnastolatka podeszła do drzwi, próbowała ją powstrzymać, mówiąc: Asia, to jest jakaś pułapka, nie wychodź. Mam złe przeczucie, że już się nie zobaczymy. Dziewczyna odparła: Mamuś, nie denerwuj się, ja wrócę, przecież idę na spotkanie z policjantem. Pani Elżbieta wyszła na zewnątrz z córką. Przez dłuższą chwilę odprowadzała ją wzrokiem. Nie czuła się pewnie, lecz nie mogła zmienić jej decyzji. Asia zawsze stawiała na swoim. Nadeszła północ. Kobieta nie mogła zmrużyć oka, czekając na powrót córki do domu. Nastolatka nie miała własnego telefonu komórkowego, co w tamtych czasach było czymś zupełnie naturalnym, gdyż tylko nieliczni, a w zasadzie zamożni ludzie posiadali przenośne urządzenia do komunikacji. Pani Elżbieta czuła, że wydarzyło się coś złego, gdyż Asia zawsze dzwoniła do niej z budki telefonicznej, jeśli wiedziała, że nie wróci do domu o ustalonej porze. Tej lipcowej dusznej nocy telefon uporczywie milczał. Zatroskana kobieta co chwilę spoglądała na wejściowe drzwi oraz zegar wiszący na ścianie. Kolejne godziny upływały w złowrogiej ciszy, a mrok witał się ze światłem poranka. Wczesnym rankiem pani Elżbieta udała się na komisariat policji, aby zgłosić zaginięcie córki. Kiedy weszła do budynku, od razu skierowała się do dyżurki, gdzie przekazała swoje obawy i opis sytuacji. Funkcjonariusze doradzili jej, aby wstrzymała się ze zgłoszeniem, gdyż trwają wakacje i nastolatka na pewno niedługo wróci do domu. Kobieta zignorowała sugestie mundurowych i postanowiła działać na własną rękę. Zawiadomiła sąsiadów o nieobecności Asi. Wspólnie zjednoczyli się w poszukiwaniach dziewczyny, przeczesując okoliczne budynki oraz przylegające do nich tereny. Bezskutecznie, nastolatki nie udało się znaleźć. Kolejnego dnia, pełna niepokoju i determinacji, ponownie udała się na komisariat policji. Wróciła tam, aby złożyć oficjalny meldunek i poinformować funkcjonariuszy o dotychczasowych działaniach.
Liczyła na to, że tym razem jej zgłoszenie zostanie potraktowane poważniej, a policja podejmie bardziej zdecydowane kroki w poszukiwaniu dziewczyny. Stało się jednak inaczej. Mundurowi byli wrogo nastawieni do kobiety, a ich zachowanie wręcz absurdalne. Pani Elżbieta w wywiadzie dla Gazety Jarocińskiej powiedziała: Ponownie odwlekali. Tłumaczyli, że muszą upłynąć 24 godziny od złożenia zawiadomienia o zaginięciu do momentu rozpoczęcia poszukiwań. Straszyli, że wsadzą mnie na dołek. Jak już mnie tak dobrze zastraszyli, a to trwało kilka godzin, byłam wymęczona, wystraszona. Może w końcu mówiłam to, co chcieli usłyszeć. Nawet nie wiem co. Pan Jerzy nie został poinformowany o zaginięciu córki. Przez kilka dni żył w błogiej nieświadomości. Pewnego dnia wybrał się na spacer z psem. Przy ulicy Moniuszki został zaczepiony przez dwóch funkcjonariuszy w cywilu, którzy spytali go o Asię. Był zszokowany i zdezorientowany zaistniałą sytuacją. W międzyczasie organom ścigania udało się ustalić autora listów z pogróżkami. Był nim przebywający w więzieniu Tomasz P. Jednak zachowanie mundurowych było dalekie od standardowych procedur, gdyż policjant Marek Esz, bracia M oraz wspomniany Tomasz P. nie zostali przesłuchani w związku z zaginięciem nastolatki. Z akt sprawy w tajemniczych okolicznościach zniknęła również korespondencja Tomasza, którą pani Elżbieta przekazała policji. Poszukiwania dziewczyny stanęły w martwym punkcie. Przez ponad dwie dekady organom ścigania nie udało się wyjaśnić okoliczności zaginięcia 17-letniej wówczas jarocinianki. Jacek Dryjański, były policjant, właściciel poznańskiej firmy specjalizującej się w udzielaniu profesjonalnej pomocy oraz doradztwa w zakresie odnajdywania osób zaginionych, zgromadził wokół siebie zespół ludzi, którzy podjęli wspólną inicjatywę mającą na celu wyjaśnienie losów Joasi. Grupa składała się z doświadczonych specjalistów, takich jak mecenas Anna Szydłowska oraz dziennikarz śledczy Paweł Kaźmierczak, którzy starali się zebrać wszelkie informacje i przeprowadzić analizę dostępnych dowodów.
Pan Jacek dzięki swojemu doświadczeniu i wiedzy zaczął aktywnie przyglądać się tej sprawie, pozyskując niepokojące informacje. Zebrane przez niego dowody jednoznacznie sugerowały, że Asia dysponowała szczegółowymi informacjami na temat powiązań między funkcjonariuszami miejscowej policji a przedstawicielami tzw. lokalnego półświatka. Co więcej, dziewczyna znała miejsce, w którym odbywał się handel narkotykami. Była zatem ogniwem łączącym oba środowiska, rozumiejąc strukturę oraz funkcjonowanie nielegalnych działań na terenie Jarocina. Mężczyzna podejrzewał, że 17-latka została uprowadzona i zamordowana, a lokalna policja mataczy. 24 stycznia 2021 roku w rozmowie z Gazetą Jarocińską powiedział: Najbardziej bulwersujące jest to, że ze sprawy same nie wyłączyły się jarocińska policja i prokuratura, skoro w zawiadomieniu o zaginięciu była informacja, że dziewczyna wyszła na spotkanie z funkcjonariuszem miejscowej komendy. Policjanci prowadzący śledztwo, jeśli sobie nie radzili ze sprawą, powinni ją przekazać do archiwum X, bo tam pracują funkcjonariusze z najwyższej półki z ogromną wiedzą i doświadczeniem. Dysponują kosmicznym sprzętem, który pomaga im w wykrywaniu takich spraw. Nie wykonano również progresji wiekowej, która umożliwiałaby kontynuację medialnych poszukiwań pomimo upływu czasu. Za to wszystko powinni odpowiedzieć policjanci prowadzący sprawę oraz z racji zajmowanych stanowisk ich przełożeni, których obowiązkiem jest nadzorowanie czynności wykonywanych przez podwładnych. Moim zdaniem nie były to błędy, tylko celowe działania. Jerzy Wesołek zwrócił się do Komendy Powiatowej Policji w Jarocinie z formalnym wnioskiem o uzyskanie dostępu do akt sprawy dotyczących poszukiwań jego córki. Odpowiedź otrzymał po ponad 2 miesiącach. Co istotne, ustawowy termin rozpatrzenia takiego wniosku powinien zamknąć się w 30 dniach. W pierwszym oficjalnym piśmie, które otrzymał, przedstawiono, że osoba zgłaszająca zaginięcie, w tym przypadku pani Elżbieta Wesołek, była na bieżąco informowana o wszelkich podjętych działaniach, a dokumenty związane ze sprawą są objęte klauzulą tajne. W rezultacie, zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa, artykuł 156 paragraf 5 Kodeksu Postępowania Karnego wykluczono możliwość wglądu w akta.
Sprawę postanowiło zbadać poznańskie Archiwum X. 15 czerwca 2021 roku Jacek Dryjański w rozmowie z gazetą Fakt powiedział: Od razu wezwano mnie na przesłuchanie w trybie pilnym. Tempo narzucone przez ekspertów z poznańskiego Archiwum X jest zawrotne. Jeszcze w tym samym tygodniu przekazałem wszystkie informacje, jakie posiadam w sprawie Joanny. Śledztwo nie jest już prowadzone w kierunku zaginięcia, a zabójstwa Joanny Wesołek. Oczywiście o wszystkim, co dzieje się w sprawie teraz, nie mogę mówić. Od tamtej pory minęło kilka lat, a Joasi nadal nie udało się odnaleźć. Działania mające na celu ustalenie, co wydarzyło się 30 lipca 2000 roku, zostały zaniechane. Rodzice dziewczyny również przestali dociekać prawdy. Czy Asia żyje? Kto wie, co się z nią stało? Tylko złe wieści nie mogą poczekać. Jenny Han.
Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli zaciekawiła Was ta historia, a forma, w jakiej opowiadałem, przypadła Wam do gustu, zasubskrybujcie nasz kanał, a kciukiem w górę wyraźcie swoje uznanie. Możecie również pozostawić po sobie ślad w formie symbolicznego komentarza. Dziękujemy.